Poczuliśmy się nieswojo po zobaczeniu dzisiejszego rankingu, który został ogłoszony w perspektywach, a y, myślę ogromny kłopot i zadumienie i zdziwienie y, u nas wywołał miejsce pierwszego liceum ogólnokształcącego w Koszalinie, które tradycyjnie od momentu w ogóle organizacji tego rankingu jest zawsze bardzo wysoko, jest chlubą edukacyjną naszego miasta, województwa zachodniopomorskiego. Nawet w tym rankingu było w pierwszej dziesiątce szkół w Polsce swego czasu, a dzisiaj okazuje się, że omyłkowo, jak już dzisiaj wiemy, czterysta dwudzieste ósme miejsce w rankingu ogólnopolskim miesięcznika Perspektywy, co jest ogromnie krzywdzące z tego względu, że w ostatnich czasach pierwsze liceum ogólnokształcące zawsze było w setce, nie mówiąc o rankingu olimpijskim, który jest tutaj zawsze doskonały. W tym roku jest to miejsce trzydzieste dziewiąte w Polsce, jeżeli chodzi o y, olimpijczyków i o sukcesy y, olimpiad. Stąd y, zadziwiające to miejsce. Jest to wyjaśniane, ale o tym więcej powie pan dyrektor Rafał Janus.
Ranking jest zbudowany od wielu lat na podstawie trzech kryteriów. Olimpiad, i to jest dwadzieścia pięć procent wszystkich możliwych do zdobycia punktów, to są olimpiady, w których dana szkoła bierze udział i uzyskuje tytuły finalistów bądź laureatów, oraz matury. Matury w zakresie obowiązkowym, czyli te matury obowiązkowe i to jest trzydzieści procent, oraz czterdzieści pięć procent matury dodatkowe, te wybrane, te szczególnie cenne. I myśmy od rana sprawdzali, co się stało, który z parametrów został tutaj jakoś pomylony, skoro tak nisko jesteśmy notowani, co wydało nam, wydawało nam się niemożliwe i bardzo krzywdzące, jak wspomniał pan prezydent. I rzeczywiście od razu podejrzany nam się wydał wynik nasze, naszej matury. I to zarówno w, w poziomie, tym, w zakresie obowiązkowym, jak i dodatkowym. Od rana korespondencja, telefony, maile, dane wysyłaliśmy nasze, które, którymi my dysponowaliśmy. Oni pokazywali swoje, czyli te, które przekazywała im Okręgowa Komisja Egzaminacyjna. Okazuje się, że te dane przekazane przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną były no, inne niż nasze. Tam niby mieliśmy tylko siedemdziesiąt trzy osoby zdające, a u nas zdawało sto sześćdziesiąt pięć osób. Wyniki z niektórych przedmiotów były wyzerowane, bo nikt niby nie zdawał z tych, z naszej szkoły, więc zupełnie nie nasze wyniki, nie nasza też lokata w rankingu. Przed chwilą dosłownie przed zejściem tutaj do Państwa dostałem telefon, informację i maila jednocześnie, że Uwzględniono tę zmianę, uwzględniono fakt, że to była pomyłka po prostu w danych i miło mi powiedzieć, że szkoła zajmuje miejsce tak, jak pan prezydent powiedział, mniej więcej w tej pierwszej setce, siedemdziesiąte piąte miejsce w Polsce w rankingu głównym i dziewięćdziesiąte miejsce w rankingu maturalnym i trzydzieste dziewiąte, tak jak już wspominaliśmy, w rankingu olimpijskim. Także cieszymy się bardzo, choć przedpołudnie dzisiejsze było dość nerwowe i dla mnie, i dla moich współpracowników, i uczniowie też się trochę martwili, bo ni stąd, ni zowąd miało być gorzej, a przecież jest, jest bardzo dobrze.